Dzisiejszy temat brzmi: Europejska, znak zapytania, stolica, znak zapytania, kultury, znak zapytania. Po co nam takie konkursy, ale też jak w ogóle powinna wyglądać polityka kulturalna.
Nie da się robić kultury ponad głowami obywateli. Kulturę trzeba robić z obywatelami, albo jeszcze lepiej, obywatele robią kulturę.
Fajnie było, żeby jakby miasto zostało widziane nie tylko jako strefa komunikacji samochodowej, bo zostało sprowadzone do roli takiego ścieku komunikacyjnego, tylko żeby likwidować tą motoryzację indywidualną i zastępować ją tą twórczą strefą miasta, oddawać trochę przestrzeni ludziom po to, żeby mogli się spotykać, bo miasto jest nie tylko, ma nie tylko funkcję komunikacyjną, ale także funkcję integracyjną.
Mój pomysł na to, żeby zmienić Warszawę, jest taki, żeby zachęcić innych artystów z innych dziedzin niż film, który ja reprezentuję, żeby się zrzeszali, tworzyli stowarzyszenia i walczyli o to, aby tworzyć taką sztukę, jaką chcą i żeby na tą sztukę dostawali dofinansowanie.